Radiowe Rekolekcje Adwentowe. Zaprasza ksiądz Krzysztof Wojciech Jończyk.
Druga niedziela Adwentu to postać świętego Jana Chrzciciela. Jezus przychodzi nad Jordan, prosi o chrzest i dowiadujemy się dwóch ważnych rzeczy. Dowiadujemy się po pierwsze tego, kim był Jan Chrzciciel, jak wygląda, a po drugie dowiadujemy się, kim jest Jezus i że rozpoczyna swoją misję. I w zasadzie można by powiedzieć, że ta dzisiejsza niedziela to jest jakaś taka próba zobaczenia tych dwóch postaci. I można by zadać sobie pytanie o wielkość obu tych postaci. Źródłem wielkości i Jezusa, i Jana Chrzciciela jest dokładnie jedna rzecz. Wierność powołaniu, które otrzymują od Boga. Widzimy Jana, który w zgodzie z tym właśnie powołaniem stoi nad rzeką Jordan. Jest trochę dziwny, bo nie jest ubrany jak wszyscy ludzie, jest człowiekiem pustyni. Widać od razu w nim jakąś taką ogromną surowość, ale jest tym, który dokonuje znaku przebaczenia grzechów. I przychodzi do niego Jezus. Wielkość Jezusa polega na tym, że idzie za powołaniem, które ma spełnić, ma zbawić ludzi. I dlatego chce być taki jak wszyscy. Dlatego przychodzi do Jana Chrzciciela, staje w Jordanie i prosi go o chrzest. Jan jest tym zdziwiony, ale wykonuje tak, bo taka jest wola Boża. Dwie osoby, dwie postacie i przekaz dzisiejszej niedzieli. Źródło wielkości człowieka, mojej wielkości, znajduje się w tym, że będę wypełniał powołanie, które Bóg mi daje. Źródło mojej wielkości mieści się także w pewnej pokorze, która jest którą posiadam względem siebie samego. Pokorze, która podpowiada mi tyle, że nie ode mnie wszystko zależy, że nie ja jestem absolutnie najważniejszy, ale że moja wielkość zależy od wypełnienia tego, co podpowiada mi Bóg. Ja się pokornie na to godzę. I dzisiaj i Jan Chrzciciel, i Pan Jezus pokazują nam to bardzo dokładnie. Ta druga niedziela Adwentu to także jest takie pukanie do naszych serc, coraz bardziej natarczywe pukanie do naszych serc, które dzieje się od strony Pana Jezusa. Przypomnij sobie swój własny chrzest. Przypomnij sobie to, że jesteś dzieckiem Boga.
I zobacz, co stało się ostatnio w twoim życiu. Co by w nim trzeba zmienić, co poprawić, co wrócić na dobre tory. Z pokorą zegnij kolana przed sakramentem pokuty. Wyznaj prawdę o sobie i rozpocznij nowe życie.